Jeśli masz dziecko z narcyzem, wcześniej czy później spotkacie się w sądzie. Jeśli jesteś w trakcie sprawy sądowej albo dopiero się do niej przygotowujesz i po drugiej stronie masz osobę narcystyczną, to chcę, żebyś naprawdę uważnie posłuchała, posłuchał tego, co za chwilę powiem, bo większość rodziców, którzy trafiają do sądu, trafia tam z jednym bardzo silnym przekonaniem. Z przekonaniem, że jeśli będą szczerzy, logiczni, prawdomówni, to sąd to zobaczy. Że jeśli opowiedzą, jak było naprawdę, pokażą swoje intencje, swoje emocje, swoją troskę o dziecko, to prawda się obroni. I to jest przekonanie, które w normalnych relacjach między ludźmi miałoby sens. Ale sąd nie jest normalną relacją. Sąd jest systemem. Dlaczego o tym mówię? Nazywam się Magdalena Bajsarowicz. Jestem prawnikiem i psychologiem sądowym. Od piętnastu lat pomagam rodzicom przejść przez trudne rozstania. Rozstania, gdy po drugiej stronie jest osoba manipulująca z zaburzeniem osobowości lub cechami narcystycznymi. Tak jak mówiłam, sąd jest systemem. Systemem, który działa według określonych reguł. Bardzo często zupełnie innych niż te, którymi kierujemy się w życiu prywatnym. I właśnie dlatego tak wielu rodziców wychodzi z sali sądowej z poczuciem ogromnej niesprawiedliwości, bo oni mówią: przecież powiedziałam, powiedziałem prawdę, przecież niczego nie ukrywałam, nie ukrywałem, przecież chciałam dobrze, chciałem dobrze. A mimo to decyzje sądu są takie, których się nie spodziewali, szczególnie wtedy, gdy po drugiej stronie jest osoba narcystyczna. Bo narcyz bardzo często nie wygrywa dlatego, że ma rację. Wygrywa dlatego, że lepiej rozumie mechanizm systemu. Rozumie, że sąd nie ocenia tego, kto bardziej cierpi. Sąd ocenia zachowania, postawy, sposób komunikacji, spójność narracji i jeśli nie wiesz, jak te rzeczy są interpretowane, możesz nieświadomie robić dokładnie to, co osłabia Twoją pozycję. W tym filmie powiem o siedmiu rzeczach, które bardzo często niszczą pozycję rodzica w sądzie. Nie dlatego, że ten rodzic jest złym rodzicem, tylko dlatego, że reaguje emocjonalnie w miejscu, w którym system oczekuje kontroli i strategii. Jeśli jesteś osobą, która czuje, że musi się tłumaczyć, że musi wszystko wyjaśniać, że musi walczyć o to, żeby ktoś ją zrozumiał, to ten film jest dokładnie dla Ciebie. A jeśli stawką w tej sprawie jest Twoje dziecko, to naprawdę warto wiedzieć, czego nie robić, zanim zrobisz to nieświadomie i zapłacisz za to bardzo wysoką cenę. Zacznę od pierwszej rzeczy. Rzeczy, którą widzę najczęściej i która wydaje się najbardziej niewinna, a w rzeczywistości potrafi bardzo mocno zadziałać przeciwko Tobie. Błąd numer jeden. Tłumaczę się, bo chcę być zrozumiana, zrozumiany.
Pierwsza rzecz, która bardzo często działa przeciwko rodzicom w sądzie, to ciągłe tłumaczenie się. Chcę to powiedzieć bardzo jasno. To nie jest brak rozsądku, to nie jest brak inteligencji, to jest naturalna reakcja osoby, która czuje zagrożenie. Wielu rodziców wychodzi z założenia: jeśli wszystko dokładnie wyjaśnię, jeśli opowiem, jak było naprawdę, jeśli pokażę swoje intencje, to sąd mnie zrozumie. I to brzmi logicznie. Tylko że sąd nie działa jak rozmowa między ludźmi. Sąd nie słucha sercem. Sąd analizuje zachowania. I w tym miejscu zaczyna się problem, bo nadmiar wyjaśnień nie jest interpretowany jako szczerość. Bardzo często jest interpretowany jako brak kontroli nad emocjami, chaos wewnętrzny, trudność w trzymaniu granic. I teraz zwrócę uwagę na jedną bardzo ważną rzecz. Narcyz zazwyczaj mówi spokojnie, rzeczowo, bez dygresji. A jeśli już pojawiają się emocje, to są one w idealnym momencie i doskonale wyreżyserowane, nawet jeśli kłamie. Ty natomiast mówisz długo, bo czujesz, że musisz się obronić, bo czujesz, że jeśli czegoś nie dopowiesz, to ktoś cię źle zrozumie. I dokładnie w tym momencie uruchamia się mechanizm, który działa przeciwko tobie. Sąd analizuje, kto wygląda na bardziej stabilnego, kto sprawia wrażenie opanowanego, kto trzyma ramy rozmowy i to jest bardzo brutalne. Ale musisz to usłyszeć. Może być tak, że masz rację, może być tak, że mówisz prawdę, ale jeśli mówisz ją w sposób emocjonalny, rozwlekły, pełny tłumaczeń, to sąd nie widzi ofiary. Sąd bardzo często widzi osobę, która nie panuje nad sytuacją, a narcyz? Narcyz bardzo często dokładnie na to liczy. On nie musi cię przekonać, wystarczy, że pozwoli ci mówić za dużo. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Tłumaczenie się to nie jest neutralne zachowanie. Tłumaczenie się ustawia cię automatycznie w pozycji słabszej, bo osoba, która się tłumaczy, wygląda jak ta, która musi coś udowodnić, a w sądzie, szczególnie w sprawach z narcyzem, to jest pozycja niebezpieczna. I jeśli zapamiętasz jedną rzecz z tego fragmentu, to niech to będzie. Im bardziej czujesz potrzebę tłumaczenia się, tym większa jest szansa, że robisz to w złym miejscu i w złym momencie. Błąd numer dwa. Piszę, bo nie mogę tego w sobie trzymać. Druga rzecz, która bardzo często niszczy pozycję rodzica w sądzie, to pisanie pism, maili i wiadomości z emocji. Wiem, dlaczego to się dzieje, bo kiedy po drugiej stronie masz narcyza, masz poczucie, że ona, on cały czas przesuwa granice. Ona, on prowokuje, ona, on mówi półprawdy, on, ona robi coś przy dziecku, a potem udaje, że to nic takiego. I ty masz w środku taki impuls. Ja muszę to natychmiast nazwać, ja muszę to natychmiast wyjaśnić, ja muszę to zapisać, bo inaczej nie wytrzymam. I w normalnej relacji czasem tak się robi, tylko że to, co jest normalne w prywatnej relacji, w sytuacji sądu działa przeciwko tobie, bo emocjonalny mail, emocjonalne pismo, emocjonalna wiadomość to jest dla sądu sygnał. Nie jak bardzo cię skrzywdzono, tylko sygnał konfliktowości, eskalacja, brak dystansu, trudność w kontrolowaniu reakcji. I uwaga, To jest moment, w którym musisz zrozumieć bardzo konkretnie. Narcyz uwielbia komunikację na piśmie. On lubi maile, lubi wiadomości, lubi es em esy. Nie dlatego, że chce się dogadać, tylko dlatego, że na piśmie może zrobić trzy rzeczy. Po pierwsze, może Cię sprowokować tak, żebyś odpisała, odpisał emocjonalnie. Po drugie, może wyciąć z Twojej odpowiedzi jedno zdanie i pokazać je jako dowód, że jesteś niestabilna, niestabilny albo agresywna, agresywny. Po trzecie, może stworzyć wrażenie, że to on, ona jest spokojny i rozsądny, a Ty jesteś rodzicem, który ciągle pisze. Zobacz, jak to wygląda w praktyce. Ty piszesz: przestań manipulować dzieckiem, przestań go nastawiać przeciwko mnie, przestań robić z niego informatora, przestań mówić o mnie źle. A narcyz odpisuje jednym zdaniem: nie rozumiem, o co ci chodzi. I co się dzieje w twojej głowie? W twojej głowie włącza się tryb, jak to nie rozumie? Przecież ja to widzę, przecież widzę, co robi z naszym dzieckiem. I wtedy odpisujesz długo, coraz dłużej, coraz bardziej szczegółowo, coraz bardziej emocjonalnie. I dokładnie w tym momencie narcyz dostaje to, czego chciał. Nie rozwiązania problemu, tylko materiał. Materiał, który później może używać w sądzie jako ona jest konfliktowa, on nie potrafi się dogadać, on cały czas mnie atakuje, ona robi awantury. I wiem, że to brzmi niesprawiedliwie, bo ty czujesz, że bronisz dziecka, ale sąd nie czyta twoich intencji. Sąd czyta styl komunikacji. Kiedy jesteś długo w takiej wymianie wiadomości, zaczynasz mieć wrażenie, że jeśli nie odpiszesz, to przegrasz. Że jeśli to zostawisz bez odpowiedzi, to on, ona to wykorzysta. A prawda jest taka, że w realiach procesu czasem największą siłą jest nie odpowiedzieć wcale, albo odpowiadać jednym zdaniem, zimnym zdaniem. Bo twoim celem nie jest wygrać dyskusję, twoim celem jest nie dać jemu narzędzi. Jeśli masz zapamiętać jedną rzecz z tego punktu, to niech to będzie. Komunikacja na piśmie ma sens tylko wtedy, kiedy jest krótka, spokojna i użyteczna dowodowo. Jeśli jest emocjonalna, staje się bronią przeciwko tobie. Błąd numer trzy. Muszę odpowiedzieć na każde kłamstwo. Trzecia rzecz, która bardzo często niszczy pozycję rodzica w sądzie, to odpowiadanie na każde kłamstwo narcyza. I to jest jeden z najbardziej podstawowych mechanizmów w całej tej grze, bo narcyz bardzo rzadko kłamie wprost. Raczej sugeruje, nie dopowiada, zostawia aluzję, rzuca półprawdy, ty to widzisz. I wiesz, że to jest manipulacja, widzisz, że to jest nieuczciwe i w twojej głowie pojawia się bardzo silna potrzeba. Ja muszę to sprostować, nie mogę pozwolić, żeby to tak zostało. I to jest dokładnie ten moment, w którym wchodzisz w narrację narcyza. Bo kiedy odpowiadasz na każde oskarżenie, zaczynasz poruszać się w ramach, które narcyz wyznaczył. To on, ona decyduje, o czym jest rozmowa, jaki jest temat, a ty zamiast budować własną linię, zaczynasz się do niej odnosić. I teraz bardzo ważna rzecz. Sąd nie analizuje, kto pierwszy zaczął. Sąd analizuje, kto i w jaki sposób reaguje. Jeśli w aktach sprawy jest dziesięć jego, jej pism z zarzutami i dziesięć twoich pism z wyjaśnieniami, to sąd nie widzi ofiary i sprawcy. Sąd bardzo często widzi dwie strony, które są w konflikcie. I to jest coś, co narcyz robi celowo. Nie chce wygrać na argumenty, Chce wciągnąć Cię w ciągłą reakcję, bo osoba, która reaguje, wygląda jak ta, która jest w defensywie, a osoba, która tylko rzuca oskarżenia i potem spokojnie czeka, wygląda na bardziej opanowaną, nawet jeśli kłamie. I teraz spójrz na to z innej strony. Każda Twoja odpowiedź na kłamstwa utrwala je w dokumentach, bo jeśli on, ona napisze: matka, ojciec utrudnia mi kontakty z dzieckiem, a Ty odpowiesz na to dwoma stronami wyjaśnień, to w aktach sprawy to zdanie zaczyna żyć własnym życiem. Zamiast zniknąć, zostaje powielone. I bardzo często sąd pamięta zarzut, nie Twoje tłumaczenie. To jest niesprawiedliwe, ale tak działa ludzka percepcja. Narcyz dokładnie na to liczy. On rzuca zarzut nie po to, żeby był prawdziwy. Rzuca zarzut po to, żebyś zaczęła się z nim mierzyć i zaczął go wyjaśniać. Kiedy reagujesz na każde kłamstwo, jesteś cały czas w trybie gaszenia pożarów. Nie masz przestrzeni na budowanie własnej narracji, a sąd widzi osobę zmęczoną, reagującą. I jeśli zapamiętasz jedną rzecz z tego punktu, to zapamiętaj to. Nie każde kłamstwo wymaga odpowiedzi. Czasem najlepszą odpowiedzią jest konsekwentne trzymanie swojej linii i pozwolenie, żeby cudza narracja po prostu się wypaliła. Błąd numer cztery. Mówię za dziecko, bo chcę je chronić. Czwarta rzecz, która bardzo często działa przeciwko rodzicom w sądzie, jest jednocześnie jedną z najbardziej bolesnych, bo ona wynika z miłości do dziecka, wynika z instynktu ochronnego, wynika z tego, że widzisz, jak twoje dziecko cierpi, czujesz, że ktoś musi wreszcie powiedzieć prawdę i wtedy zaczynasz mówić za dziecko. Tłumaczysz jego emocje, interpretujesz jego zachowanie, opowiadasz, co ono tak naprawdę czuje. Mówisz, on, ona boi się do niego, do niej chodzić. Ona wraca roztrzęsiona. Dziecko mówi, że nie chce tam jeździć i chce, żebyś teraz usłyszał coś bardzo trudnego. Sąd nie słyszy twojej troski. Sąd bardzo często słyszy wpływ, sugestie, nadinterpretację. I to jest ten moment, w którym narracja zaczyna się odwracać, bo narcyz w takich sytuacjach bardzo często robi jedną rzecz. Nie wycofuje się, tylko milknie. Mówi, ja nie wiem, skąd ona, on to bierze. Dziecko nigdy tego nie mówiło. Ja nie mam z tym problemu. I nagle to ty jesteś osobą, która mówi dużo, a narcyz wygląda na spokojnego i sąd zaczyna się zastanawiać nie nad tym, co przeżywa dziecko, tylko nad tym, kto ma na nie większy wpływ. I to jest potwornie niesprawiedliwe, bo ty nie manipulujesz, nie wciągasz dziecka w konflikt lojalności, ale system nie rozróżnia intencji. System interpretuje zachowania. I jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Kiedy mówisz za dziecko, bardzo często nieświadomie odbierasz mu autonomię. Nawet jeśli robisz to w dobrej wierze, sąd chce widzieć dziecko jako osobny byt, nie jako przedłużenie emocji jednego z rodziców. I właśnie dlatego tak często słyszysz później zdania typu: dziecko jest pod wpływem matki, ojca, dziecko powtarza zasłyszane treści. To są zdania, które potrafią zniszczyć pozycję procesową rodzica. I teraz, co bardzo ważne, to, że nie mówisz za dziecko w sądzie, nie znaczy, że go nie chronisz. To znaczy, że chronisz je mądrzej, bo ochrona dziecka w systemie sądowym polega na tym odpowiednim czasie, odpowiedniej formie, odpowiedniej narracji, a nie na emocjonalnym opowiadaniu wszystkiego, co dziecko mówi w domu. Narcyz bardzo często liczy na to, że właśnie tu nie wytrzymasz, że pokażesz emocje, że zaczniesz mówić więcej niż system jest w stanie bezpiecznie przyjąć. Błąd numer pięć. Prawda się obroni. Piąta rzecz, która bardzo często niszczy pozycję rodzica w sądzie, to wiara, że prawda sama się obroni. To jest jedno z najsilniejszych przekonań, z jakimi rodzice wchodzą w proces. Przecież fakty są po mojej stronie. Przecież ja niczego nie ukrywam. Przecież wystarczy, że powiem, jak było. I chcę Ci teraz powiedzieć coś bardzo ważnego, nawet jeśli to jest trudne do przyjęcia. Sąd nie działa na zasadzie, kto ma rację, ten wygrywa. Sąd działa na zasadzie, kto potrafi swoją wersję udowodnić, kto potrafi ją powtarzalnie pokazać, kto potrafi ją ubrać w język systemu. Prawda bez struktury bardzo często przegrywa z kłamstwem, które jest dobrze opakowane. Narcyz bardzo rzadko przychodzi do sądu bez przygotowania. On nie liczy na to, że sąd go zrozumie. On liczy na to, że stworzy spójną, logiczną historię, nawet jeśli ta historia nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. Ty natomiast bardzo często przychodzisz z prawdą, ale bez planu, z emocjami, z nadzieją, że ktoś to zobaczy. I potem słyszysz decyzję, która kompletnie nie zgadza się z tym, co przeżywałaś, przeżywałeś przez lata. I wtedy pojawia się zdanie, jak to możliwe, że sąd tego nie widzi? To nie jest tak, że sąd tego nie widzi. Bardzo często sąd nie ma jak tego zobaczyć, bo to, co mówisz, nie zostało pokazane w formie, którą system potrafi przetworzyć. Sąd potrzebuje faktów, nie opowieści, dowodów, nie interpretacji, powtarzalności, nie jednorazowych emocji. Narcyz to rozumie, dlatego potrafi mówić spokojnie o rzeczach, które są kompletnie nielogiczne i dlatego bardzo często wygląda na rozsądniejszego. Jeszcze jedna rzecz, którą naprawdę musisz dobrze zrozumieć. Wiara, że prawda sama się obroni, bardzo często powoduje brak przygotowania, bo skoro mam rację, to po co strategia, po co plan, po co struktura? A narcyz właśnie na to liczy. On liczy na to, że przyjdziesz z prawdą, a on z konstrukcją. Jeśli masz zapamiętać jedną rzecz z tego punktu, to zapamiętaj, w sądzie nie wystarczy mieć rację, trzeba jeszcze umieć ją pokazać w sposób, który system jest w stanie zobaczyć. Błąd numer sześć. Reaguję, bo nie dam się prowokować. Szósta rzecz, która bardzo często niszczy pozycję rodzica w sądzie, to reagowanie na prowokację. I chcę, żebyś od razu dobrze mnie zrozumiała, zrozumiał. Ty nie reagujesz dlatego, że jesteś konfliktowa, konfliktowy. Reagujesz dlatego, że ktoś celowo naciska dokładnie w te miejsca, które bolą najbardziej. Narcyz bardzo rzadko prowokuje w sposób oczywisty. Robi to subtelnie, jednym spojrzeniem, jednym zdaniem rzuconym mimochodem, jednym komentarzem przy dziecku. Czasem wystarczy, że powie: nie będę teraz w to wchodził, albo to ty jesteś konfliktowy, nie będę teraz o tym rozmawiać. Przesadzasz. I wiesz, że to jest manipulacja, bo wiesz, że ona, on kłamie, bo wiesz, że zostawia niedopowiedzenia, które mają cię ustawić złym, w złym świetle. I wtedy reagujesz, podnosisz głos, dopowiadasz, prostujesz i to jest dokładnie ten moment, w którym sąd widzi reakcję, a nie prowokację. Sąd nie widzi, co było przedtem. Sąd widzi tylko to, co wydarzyło się na wierzchu.
A narcyz jest w tym bardzo dobry. Potrafi tak ustawić sytuację, że wygląda na spokojnego, opanowanego, wręcz rozsądnego. A ty nawet jeśli masz rację, wyglądasz na osobę, która traci kontrolę. I chcę, żebyś usłyszała, usłyszał coś bardzo ważnego. W sądzie nie wygrywa ten, kto ma lepszą ripostę. Wygrywa ten, kto potrafi nie reagować wtedy, kiedy druga strona bardzo na to liczy. Narcyz prowokuje po to, żebyś wyszła, żebyś wyszedł z roli, żebyś przestała, przestał być stroną stabilną, żebyś został, została stroną emocjonalną, bo wtedy narracja zaczyna prowadzić się sama. Reagowanie na prowokację bardzo często daje poczucie ulgi. Masz wrażenie, wreszcie powiedziałam, powiedziałem, wreszcie się obroniłam, obroniłem. Tylko że ta ulga trwa chwilę, a konsekwencje zostają w aktach. Jedno zdanie, jeden ton głosu, jedna emocjonalna reakcja i to potrafi ważyć więcej niż miesiąc spokojnego zachowania. Narcyz to rozumie, dlatego prowokuje dokładnie tam, gdy chodzi o dziecko, bo tam najtrudniej zachować chłód. I jeśli zapamiętasz jedną rzecz z tego punktu, to zapamiętaj to. Brak reakcji w sądzie nie jest słabością. Bardzo często jedyną formą kontroli, jaką naprawdę masz. Błąd numer siedem. Nie mam strategii, tylko reaguję na bieżąco. Siódma rzecz, która bardzo często niszczy pozycję rodzica w sądzie, to brak jednej spójnej strategii od początku sprawy. I to jest błąd, który bardzo rzadko widać od razu, bo na początku wszystko wydaje się jeszcze do ogarnięcia. Jest szok, jest stres, jest chaos, więc reagujesz. Na pismo pismem, na zarzut wyjaśnieniem, na prowokację reakcją. I przez długi czas masz poczucie, że jakoś to idzie. A potem po miesiącach albo latach patrzysz na akta sprawy i widzisz coś bardzo niepokojącego. Widzisz, że twoja narracja się zmienia, akcenty się przesuwają, raz mówisz jedno, raz mówisz drugie, nie dlatego, że kłamiesz, tylko dlatego, że nie masz jednej osi, wokół której wszystko jest zbudowane. Narcyz bardzo często od pierwszego pisma trzyma jedną wersję wydarzeń. Nawet jeśli ta wersja jest absurdalna, nawet jeśli jest sprzeczna z faktami. On ją powtarza. Spokojnie, konsekwentnie. I co się dzieje w sądzie? Sąd zaczyna ją kojarzyć jako stałą narrację, a twoje wypowiedzi, choć prawdziwe, zaczynają wyglądać na reakcję. I to jest bardzo ważne zdanie. W sądzie osoba, która reaguje, przegrywa z osobą, która prowadzi narrację. Brak strategii powoduje jeszcze jedną rzecz. Każda kolejna rozprawa kosztuje Cię coraz więcej energii. Jesteś zmęczona, zmęczony, czujny, czujna, napięty. A narcyz? Narcyz bardzo często wygląda, jakby był w swoim żywiole, bo nie reaguje, realizuje plan. I teraz chcę, żebyś usłyszała, usłyszał coś bardzo ważnego, szczególnie jeśli jesteś w środku tej drogi. Strategia w sądzie nie jest brakiem empatii. Strategia jest jedynym sposobem, żeby Twoje emocje nie zostały użyte przeciwko Tobie. To nie znaczy, że masz być zimna, zimny. To znaczy, że masz wiedzieć, co jest Twoim głównym celem, czego nie ruszasz, na co nie reagujesz, co budujesz konsekwentnie. Bez tego nawet najszczersza prawda zaczyna się rozmywać. Jeśli masz zapamiętać jedną rzecz z tego punktu, to zapamiętaj to. Narcyz nie wygrywa dlatego, że jest silniejszy. Wygrywa dlatego, że większość rodziców nie wchodzi do sądu z planem, tylko z nadzieją, że jakoś się obroni.
Jeśli jesteś w tym momencie, to zapamiętaj jedno ważne zdanie. Wygrywa ten, kto lepiej rozumie mechanizm systemu i potrafi się w nim poruszać bez tracenia siebie. Te siedem rzeczy, o których dziś mówiłam, to nie są błędy złych rodziców. To są błędy ludzi, którzy trafili do systemu, na który nikt ich nie przygotował. Jeśli czujesz, że reagujesz zamiast prowadzić, tłumaczysz się zamiast trzymać ramy, boisz się, że jedno zdanie może wszystko zniszczyć, to znak, że potrzebujesz strategii, a nie kolejnej próby bycia zrozumianym. W opisie filmu znajdziesz materiały, które dokładnie pokazują, jak się do tego przygotować krok po kroku. Bez paniki, bez chaosu, bez oddawania kontroli. Jeśli ten film był dla Ciebie pomocny, zostaw komentarz albo udostępnij komuś, kto jest dokładnie w tym miejscu. Dziękuję, że jesteś i pamiętaj, spokój w sądzie to nie brak emocji, to obecność strategii. Do zobaczenia.